Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Andrzej, lepiej, tak mi się wydaje.
Wydaje się. <laughs>
Wydaje się, to skocznia tutaj pomaga?
Znaczy, no ten już skok w kwalifikacjach, no na pewno przynajmniej wyglądał jako tako. Na pewno jakby, no brakuje czegoś. Ciężko mówić czego. Mam nadzieję ciągle jednak, że, że będzie coraz lepiej i, i był to jednak jakby taki właśnie lepszy skok. Mam nadzieję, że będzie coraz, coraz to lepiej, nie będzie się cofał w tył, także no
Pracowity jest to tydzień, skoki w Tagile po zawodach, skoki tutaj, przed zawodami dzisiaj trzy próby. To jest gonitwa? To jest poszukiwanie odpowiedzi, czy, czy jakie są cele, zadania w tym momencie?
znaczy no yy, te skoki naprawdę nie wyglądają źle, yy, ale jednak yy, nikt nie wie, zawsze, nikt nie wie, dlaczego leci tak dalej, czy co tam. E, więc właśnie to jest takie, że też skoki jakby mogą napawać takim optymizmem i w ogóle wydaje się, że, że jakby brakuje takiego, <laughs> takiego, takiego czegoś po prostu, bo naprawdę e, nie jest jakoś strasznie źle, ale właśnie brakuje czegoś i, i już się zamotałem, nie wiem nawet co mówię, także powiem tyle, że czegoś brakuje.
Czegoś brakuje, no właśnie, lądujesz, hamujesz, przez bramkę przechodzisz, masz takie odczucie od razu, aha, no tak, no tutaj to tak nie powinno wyglądać, że dopiero musisz usiąść z trenerem, obejrzeć nagranie i być może wtedy jest szansa na cokolwiek.
Znaczy czujesz to i ja właśnie czułem coś takiego, że jakby ch- chciało mnie tam nieść dalej, ale, ale, ale właśnie <laughs> czegoś brakuje i po prostu nie wiem, jakby sam, sam skracam długość skoku. Wiadomo, że to nie jest tak, że to dziesięć metrów bym dalej poleciał, ale, ale dobre i dwa trzy metry, prawda? I czuję jakby takie przyciąganie, nie wiadomo skąd się biorące, bo czuć właśnie, że już mo- że, że mogłoby to dalej polecieć. No ale jednak jest tak jak jest i miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej. No i, i, i robimy wszystko ku temu, żeby było coraz lepiej.
To będzie tytuł. Czegoś brakuje, właśnie taki.
Czegoś brakuje, brakuje, no i...